Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bloons Tower Defense 6. Ja jestem SafeMod, a dzisiaj przyjdziemy sobie Chimps, jako że ich dawno, dawno nie było, a też uznałem, że kurczę, no save, trzeba je wreszcie też wykonywać. Weźmiemy sobie Gwendolina, on jest bardzo fajny, więc jak najbardziej tutaj fajnie go tutaj wziąć i mapka in the loop. Też tutaj mam sporo tu jeszcze braków, najlepiej byłoby mi kubizma przejść. Ale wiem, że go może mieć troszeczkę dość, bo tutaj tylko dwa tryby do przejścia, czyli Half Cash oraz Chimpsy, a może przejdźmy to, bo jednak to jest taki tryb, taka mapka, którą będzie miło dosyć przejść, to jest taka prosta dosyć mapa, więc powinno być w miarę w porządku. Tylko myślę, żeby zacząć sobie od alchemika, postawić go tutaj, a koło niego od razu ninja i później ninja wzmacniać. Ale nie wiem, czy to będzie dobre wyjście tak naprawdę, więc zacznę sobie jednak od tak shootera. Tak troszeczkę inaczej niż zazwyczaj. Wiem, że to moje rozpoczynanie inaczej może się źle dla mnie skończyć, ale mam nadzieję, że tak nie będzie. Chociaż teraz widzę, że chyba jednak będzie. Save, twoje pomysły są po prostu genialne, dlatego zaczniemy sobie tradycyjnie tutaj naszą chyba strategię, czyli po prostu od ninja małpki, a nawet jak nie od ninja, to od czegoś innego niż tego. <laughs> Dobra. Tu zaczniemy od dosyć wysokiej mapy tak naprawdę. Druidami, bo to też fajnie byłoby się bronić, ale dobra. Pójdźmy tutaj troszeczkę tradycją. Więc postawmy tego pana, nawet może postawić go tutaj. Myślę, że będzie też w porządku. Ok. Oczywiście idziemy pod dyscyplinkę dwa razy. Później pod Destruction chyba. Też mi po prostu sporo z was pisze, że tutaj Seeking jest lepszy, czyli ta dolna ścieżka. No ja powiem wam szczerze, że jednak tą środkową bardziej chyba lubię. Testowałem to już kilka razy, grałem na pewno tutaj wiele, wiele razy już tą ninja małpką i jednak ta ścieżka środkowa według mnie jest o wiele, wiele, wiele mocniejsza. No nie wiem, może wy tak sądzicie, że jednak ona jest słabsza, no ale przynajmniej według moich tutaj doświadczeń wychodzi troszeczkę inaczej. No ale to wiecie, każda osoba może oceniać troszeczkę w inny sposób. Teraz pójdziemy w to, albo nawet zostawimy taką wersję, jaką mamy aktualnie. Dobra, postawimy sobie tutaj małpkę z bumerangiem. Zdecydowanie. No i oczywiście Gwendolina chcę postawić jak najszybciej. Nawet teraz go, tutaj razu w tym miejscu go postawimy, że on wzmacniał naszą tą małpkę ninja swoim tutaj tą ognistą aurą, bo ona też będzie tutaj jak najbardziej mocna. Przeważnie gram Obynem w duecie z ninją, a tak myślałem, że Gwendolyn też będzie jak najbardziej w porządeczku. Tym bardziej, że tutaj chciałbym przejść sobie na czarną ramkę. Naprawdę już powinienem chyba wszystkie wykonywać na czarne, chociaż według mnie osobiście, mnie się chyba bardziej podoba złota ramka. Nie wiem czemu, ale jest po prostu ładniejsza. Mam wrażenie, że po prostu złota ramka jest o wiele ładniejsza. Nie wiem, napiszcie właśnie, jak wy sądzicie. Czy według was złota ramka jest ładniejsza, czy właśnie czarna ramka jest lepsza?
Mówię tylko i wyłącznie odnośnie wyglądu, bo wiem, że oczywiście według zasad, prawda, to lepsza jest ramka czarna, bo jest za pokonanie bez wychodzenia. Ale według mnie złota wygląda lepiej. No nie wiem. Takie mnie przemyślenia teraz po prostu napadły. Nagle. Okej. Alchemik. Rzecz jasna.
Oh yeah.
Dwa razy. Też go oczywiście nie zaskoczę. Tradycyjna to jest ścieżka oczywiście. Idziemy po prostu Berserker Brew. Czyli pod boostowanie tutaj Ninja, bo on chyba jest najbliżej. A to jeszcze chwileczkę poczekamy z tym jak najbardziej. Dałem tu oczywiście strongi. Gwendolyn już nas wzmacnia, więc to jeszcze będzie ok. To, tu macie to, czyli hit is up.
Awesome.
Ja nie wiem, czy to samo nie pozwala nam już na rozwalanie leadów. 95 poziom, bardzo fajnie, bardzo miło. Bardzo dziękuję za to oczywiście. Samolot. Śmigłowiec. Nie wiem, powiem wam szczerze. Dobra, boostowany jesteś ty, prawda? Tak, ty jesteś boostowany. Stawmy sobie na razie tutaj na jeden shuriken, chociaż dwa shurikeny. Tu i tak nie zarabiam, więc nie mam tutaj co magazynować pieniędzy. Tak naprawdę tutaj po prostu wydaję to, co zbiorę, to po prostu wydaję od razu. Nie ma sensu nic magazynować. Jak najbardziej. Dopiero postawimy sobie małpkę maga, żeby usunął nam camo. To chyba zrobię w miarę szybko. Jako że ninja małpka może widzieć to camo, ale późniejsze małpki tego camo widzieć nie będą na pewno. Więc zróbmy to za pamięci. Bo chciałem tutaj jeszcze w druidów pójść troszeczkę. Druidzi są bardzo też przyjemni, samolot będzie na pewno must have. Shredderek z moją ulubioną jednostką chyba. Od razu po alchemiku, no ale wiadomo, on jest troszeczkę drogi. Więc też tutaj nie ukrywajmy. No i okej. Widać, camo już będzie. Ja też spoko byłoby pójść w Arcmaga. No chyba za drogi będzie jeszcze dla mnie. Może być jeszcze dla mnie troszeczkę za drogi. Dobra. Bumerang. Teraz pytanie, czy tutaj chcę go postawić, czy tutaj, żeby jednak on dostał boosta od alchemika. Wolałbym go jednak mieć z boostem. Ale wtedy potrzebuję tego alchemika lepszego. Tutaj ten alchemik lepszy jest mi potrzebny. Ten czwarty tier. Żeby wzmacniał więcej niż jedną małpkę. To wzmacnia chyba te wszystkie trzy tutaj. Czyli Gwendolina będzie wzmacniał Ninja oraz Boomeranga. Boomerang idzie pod górną ścieżkę i pod dolną? Jak będzie wzmocniony, dolna ścieżka jest niepotrzebna, więc pójdę pod Fasta jednak. Bo on już widzi camo dzięki alchemikowi, więc nie potrzebuję jeszcze więcej tego camo on widzieć. Dajcie, trzeba sobie tutaj dolać troszeczkę Herbatki, rzecz jasna. No i ten skillik. Ten jest bardzo, bardzo on przyjemny. Okej, troszeczkę boosta potrzebowałem, bo całkowicie zapomniałem o Moabie, tak naprawdę i nie zbudowałem nic na Moaba. Taki ząg lekki. <laughs> Więc ten oczywiście build jak najbardziej jest w porządeczku, na Moabki jest spoko. Dam go sobie na stronga i niech sobie tutaj spokojnie radzi. Dobra, dajmy już to cofanie całe. Dajmy coś faktycznie na Moaba, czyli nasz samolocik, po prostu samolocik, jak najbardziej w porządku. Samolot dostanie swojego tutaj własnego druida, alchemika, więc tym się nie przejmujemy. I na środeczek go ustawimy. Ok, i jak mówiłem, ty jako że jesteś zawsze mocny, więc dostaniesz swojego indywidualnego, żeby ci tylko siebie on po prostu boostował, żebyś rozwalał dwie warstwy jednocześnie. No i dobrze. Myślę, że to będzie jak będzie w porządku. Tego na razie chyba nie potrzebujemy. To ci damy? Czy ja wiem? Też, może na razie to podarujmy sobie. Maga zwykłego by się postawili. I nie wiem, czy dostawię wtedy jeszcze jednego alchemika. Po prostu jeszcze jednego alchemika wtedy czy nie dostawić. Bo nasz ninja może wtedy być już niewzmacniany. No i ścieżka środkowa. Widoczność kamo dam. Tu wiecie, jest mały kawałeczek tutaj, to jest tylko ta ścieżka na razie. Więc jednak wolę tutaj mieć pewność, że on będzie zawsze to kamo widział. Pod Arcane Spike'a 15 tysięcy i ten. Dałem ci oczywiście ten upgrade, zdecydowanie. Zobaczymy, na razie jeszcze nie wiem. Czy ten mag pójdzie pod to, czy zostanie na trzecim tierze. Bo trzeci tier, jak wam pokazywałem, zresztą jest mocny. Też wiadomo, nie jest aż tak mocny, jakbym chciał. Dajmy to. Ten tylko kosztuje niby 500, ale go nie dawajmy, bo według mnie jest to w razie bez sensu. Co z tobą mam zrobić tak naprawdę? 43 tysiące. Ten lord jest fajny, ale jest strasznie, strasznie drogi. Dobra, wiecie co? Postawimy tutaj jeszcze taką asekurację małą w postaci Press Moab. Jak tutaj dojdzie jakiś tam Moabek, to on go w tym miejscu zatrzyma na chwilę, żeby po prostu inne jednostki, czyli głównie tu chyba nas samolot mógł go tutaj dobić. Po prostu mógł go tutaj dobić. Stawiam go w tym miejscu, żeby później alchemik mógł go po prostu dorwać. W razie W, żeby alchemik tutaj go wzmocnił. Dobra, wzmacniam jeszcze tutaj maga. Jednak wzmacniam maga, teraz myślę.
Dobra, dawajcie i jak najbardziej ok. A, i jeszcze jak zauważyliście, zmieniłem godziny publikacji odcinków. Od dzisiaj poranny odcinek będzie o 14, natomiast ten popołudniowy będzie o 17. Niby tylko 3 godziny różnicy, zawsze to będą inne gry, bo będziecie mieli o 14, będziecie mieli Bloonsy, a o 17 pora na przygodę. No nie wiem, napiszcie też, co sądzicie. Napiszcie też w komentarzu właśnie w tym momencie, jakbyście mogli, co sądzicie na temat właśnie takiego pomysłu, żeby w ten sposób to tutaj właśnie rozplanować. No nie wiem. Jak tam po prostu wy uważacie?
BFB, burn it!
Czy idziemy pod speeda, czy idziemy pod precision? To jest zawsze ciężkie pytanie, wam powiem.
Incinerated.
Bo tutaj rozwalimy ceramikę na shota, a tu będziemy strzelali o wiele szybciej, więc pod Moaby to jest lepsze. Ja chyba pójdę pod Moaby.
Incinerated.
Strong pod Moabki, bo tutaj oczywiście nasz ninja te resztki z ceramika spokojnie nam rozwali. I oczywiście teraz upgrade'ujemy te wszystkie trzy małpki w okolicy.
All right.
Jak najbardziej ok. 63. runda z Ninją 4-1 plus Alchemik 0 szans. Tak naprawdę. No i tym bardziej jeszcze widzicie, no Wizard naprawdę tutaj z dolną ścieżką tutaj wzmacnia. Pamiętajcie o tym, bo wiele osób o tym zapomina i piszecie mi później, żebym budował dla Wizarda górnej ścieżki ścieżkę ogniową.
Incinerated.
Bez sensu jest to. Ogniowa ścieżka to jest całkowicie inny rodzaj magii, niżeli ta ścieżka górna. Górna ścieżka to jest taki sam rodzaj magii, co ten oto skill Intense Magic. Więc jeśli budujecie górną ścieżkę pod Arcane Spike'a bądź zwykłego Arcane Mastera, to koniecznie potrzebujecie Intense Magic, żeby po prostu zwiększyć jeszcze bardziej tą waszą moc, którą właśnie specjalnie sobie kupiliście. Więc pamiętajcie o tym, że ścieżka dolna must have, jeśli budujecie ścieżkę górną. Nigdy ogniowa, nigdy, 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 nigdy ogniowa. Tutaj jak najbardziej ogniowa jest w porządku, jest lepsza od górnej, bo poszliśmy w dolną ścieżkę. Dolna ścieżka tylko i wyłącznie ma wzmocnienie magii, ale nie ma stricte swoich ataków.
Incinerated.
Więc możemy też budować ogniową i to się będzie najlepiej spisywało ze sobą. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie, co miałem teraz na myśli z tym wszystkim.
Incinerated.
A tak po prostu ja uważam, że po prostu, no trzeba po prostu wiedzieć, że niektóre małpki się nie kombią ze sobą, po prostu. Znaczy niektóre ścieżki się ze sobą nie kombią, po prostu one są jakby alternatywne. Dobra, więc co, postawiłbym tutaj Destroyera, takiego asekuracyjnego bardziej. Destroyer zawsze jest w porządku, od wszelkiego rodzaju tej moaby, więc najbardziej tutaj warto go tutaj sobie strzelać. Wiem, że nie używam skilli, wiem.
Fireball.
Ale ja po prostu tak mam skilli, mało kiedy po prostu je używam. Muszę to wreszcie kiedyś sobie tutaj naprawić. I postawiłbym jeszcze alchemika pod środkową ścieżkę na dwa upgrade'y. Tego bym postawił go. Chodzi mi głównie o wybuchy. O te właśnie te wybuchy.
Incinerated.
I pod szybsze rzucanie.
Incinerated.
Zdecydowanie szybsze rzucanie potrzebuję. Go ustawię na strongi. To będzie ok.
Incinerated.
Wiecie, żeby on podczas swojej eksplozji jeszcze miał ten wybuch wokoło, żeby ten pomniejsze balony rozwalał.
All right. Incinerated.
Jak już tak to mamy rozplanowane, mamy tu oczywiście alchemika, który tutaj wzmacnia ich, to dajmy sobie jeszcze małpkę zamrażającą. Teraz tylko pod którą ścieżkę? Ta byłaby spoko, bo to daje takie eksplozje na boki, ale ta według mnie jest o wiele lepsza, czyli po prostu spowolnienie. Stricte właśnie spowolnienie. I teraz co, pod permę czy pod szybkość? Ha, jako że nie zbuduję piątego tieru, to chyba pod permę i pod Metal Press.
Incinerated.
To będzie chyba lepsze według mnie. No i teraz oczywiście te kolce całe. Ja mówię, musicie zastanowić się, jaki tier zbudujecie, prawda? Jeśli budujecie tylko czwarty tier, to jednak perma jest lepsza.
Incinerated.
Po prostu zawsze będą one latały wolno i to jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemne. Jeśli zdołacie strzelić, to zawsze jeśli oni po prostu wyjdą z tego, to po prostu będą iść o wiele, wiele wolniej. Miłe. To jest bardzo, bardzo miły upgrade. Dobra, strzeliłbym jeszcze w takim razie Saba z rakietami.
Incinerated.
Znaczy potrzebuję Sabka. Więc to jeszcze by się przydało. Fajny byłby jeszcze bomb shooter. Będzie taka mała asekuracja w przypadku Bada, który będzie iść. Chociaż czy na pewno? Tak, shooter? Niekoniecznie. Może super małpkę. Pójdź tak może tradycyjnie. Pod super małpkę. Tylko teraz gdzie ją postawiłem tutaj?
Incinerated.
Dostanie on ten maksymalny zasięg, dostanie boosta. Będzie drugą małpką boostowaną od naszego tutaj alchemika. Czyli jak najbardziej ok, tylko że akurat w przypadku super małpki warto jest postawić budynek, bo ona jest droga, ma drogie upgrade'y, więc to się wam zawsze spłaci. Tak naprawdę się zawsze wam spłaci. No i teraz Dark Knight.
Incinerated.
I dlatego to ma fajny teraz zasięg, bo ma tutaj jeszcze w zasięgu ma wioskę. Ja mu dał jeszcze większy zasięg tak naprawdę. Który Dark Championa i tak nie zrobię, więc... Oby na pewno.
The OMG! Fireball!
Może postawię jeszcze jednego. Będzie też o stan awatarza, prawda? Prawda, zastanawiam się, to jeszcze muszę się zastanowić chwileczkę. Co z nim zrobić?
Sweet.
W którą stronę z nim pójść? No tak, Wizard jest mocny. Wizard jest zawsze, zawsze mocny.
Incinerated.
Naprawdę tutaj Wizard to wow. Robi gierkę. Czasami naprawdę całą.
Na stronie oczywiście, bo to masz być głównie pod małpki. Dobra, damy mu zasięg jednak. Gdzie zasięg jest naprawdę duży. Będzie z alchemikiem. I na strongi, więc on się zajmie głównie rozwijaniem sterowców. Żeby właśnie mówię, żeby nas ninja tutaj mógł całą resztę roboty zrobić. Ninja oraz, no ciebie tutaj zaupgrade'ujemy też. I nasz tutaj właśnie bumerang. I doszczelę tu jeszcze jednego chyba alchemika. Tak wiecie, w razie W, żeby faktycznie każdy miał tego boosta. Bo to jest jednak dosyć istotne, żeby te boosty tutaj wszędzie były ustawione. I kogo tu bym jeszcze mógł dołożyć? No tutaj druidka oczywiście naszego. To druidek wtedy w którą ścieżkę? Górną, podcofanie. Chyba tak. Górna cofająca. I tak naprawdę tylko zasięg mu dam. To będzie chyba ok. Taka wystarczająca opcja. Cofanie i nic więcej. Ok, idzie ząg. Tu postawimy jeszcze jednego druidka pod cofanie, ale może w tym miejscu. Żeby był w zasięgu wioski, żeby troszkę były tańsze upgrade'y. I może jeszcze... Nie, to chyba wystarczy. Jeden taki pojedynczy tutaj, o, tutaj drugi. Jeszcze z boostem, jak najbardziej w porządku, tutaj fajnie kombiło. Dorzućmy jeszcze w takim razie kolejnego pana i dorzućmy jeszcze jednego maga. Tak w razie W, w razie czego, żeby było to wiele, wiele lepiej. No i teraz się zacznie zabawa, bo teraz przyjdzie nam Bad. Czy każdy z was może bić Bada? Bad nie będzie miał camo, bo on mu usunie camo. Więc chyba każdy będzie mógł Bada walnąć, jak mi się wydaje. Także Arcmaga mógłbym jeszcze strzelić, ale to jest troszkę za drogie. No zobaczymy. Mam nadzieję, że sobie z Badem tutaj poradzę. Mówię, jedynie Bad, który może być nam jakimś tam problemem. Ty go zobaczysz, bo alchemik daje ci możliwość widzenia. To czy to? <laughs> No właśnie, dobre pytanie, prawda? Chyba nic, chyba nic. Mimo, że chyba nic z tego nie będę potrzebował. Okej, lecą. Nie Bady, tylko DDT, przepraszam bardzo. To są DDT przecież. Przecież save. Ach. Niekiedy aż głupio mi z tego, że takie po prostu błędy robię. Niekiedy aż głupio z tego powodu. Dobrze. Potrzebuję coś jeszcze tutaj do wzmocnienia chyba. Chyba, że tu Arcmag. Gdybym go zbudował, to faktycznie to będę miał tutaj sporego boosta w naszym tutaj całym tutaj setupie. I mam nadzieję, że to, co wam mówię, czyli opisuję, czyli dlaczego buduję tą ścieżkę, a nie w inną, to wam to pomoże w waszych tutaj rozgrywkach, jak wy będziecie chcieli po prostu grać. Tego mam przynajmniej wielką nadzieję, że te moje te takie rady podczas gry będą dla was jak najbardziej tutaj pomocne. Arcmag. Chyba myślę, że Arcmag będzie najlepszą opcją. Dostanę wtedy Fire i dostanę wtedy jeszcze jedną możliwość usuwania camo.
No i dobra. Arcmagu, chodź do mnie. Widzicie, on jest mocny. On jest naprawdę bardzo, bardzo mocny. Jak najbardziej okej. Teraz nie wiem, czy ty tutaj nie bijesz więcej. Kto tutaj tak mocno bije?
Incinerate.
O! Arcmag. Zdecydowanie to robi Arcmag. I to teraz tak widzicie, że oni nie mogą nawet przelecieć.
All right.
Arcmag ściąga wszystko. Dosłownie puszcza swój płomień.
Incinerated.
Jest w idealnym miejscu, bo widzicie, ten płomień jest po linii prostej, więc każdy balon wlatujący on trafia. Nawet jakby to mógł nawet ustawić na last, ten zawsze będzie strzelał to właśnie po tej długości. To jest fajny będzie wtedy. No ale czy ja chcę tak ryzykować? Chyba nie. <laughs> Chyba nie.
Fireball.
Więc to akurat chyba nie ryzykujmy.
Incinerated.
Elitka jest oczywiście bez sensu. Więc to odpada zdecydowanie.
Incinerated.
Tutaj coś to wybudować, no tam ci speed, ale nie wiem po co. Tak naprawdę. Ok, zaczęło się teraz troszeczkę cięższe. Tutaj akurat bym strzelił tego ninja pod tą ścieżkę. Tylko bardziej po to, że ona jest właśnie, tam małpka jest lepsza właśnie pod takie duże grupki, a ta według mnie pod cofanie jest naprawdę tutaj mocna, naprawdę mocna, mocna, mocna.
Incinerated.
Okej. No tak, powiem wam ledwo. Ledwo, ledwo co. Okej. I w takim razie teraz mogę już bez żadnego skrupułu dobudować kilka tych samolotów i dostrzelić tu oczywiście alchemika.
EAT. Gonna need more gas.
Okej. Raz, dwa, tu. Jeszcze tutaj. Raz, dwa, tu. Okej. Wiecie, bo i tak one są dobre, i tak, żeby te po prostu rozwalać tego bada.
Fireball.
Te rakietki są naprawdę, naprawdę mocne, więc jak najbardziej myślę, że te trzy zostawione jednostki sporo nam tutaj po prostu dadzą.
Incinerated.
No i mapka jak najbardziej pokonana. Dajemy free play, żeby uzyskać darmową jeszcze jednostkę. I jako że nie wyszliśmy, to chyba zasługujemy na czarny. Ojojku, co to się stało teraz?
Incinerated.
Troszkę dziwnie to wyglądało. Tak tak przelecieli po prostu całkowicie. No się mieli wszystko. Okej. Nie wiem, o co kaman. Tu nie wiem, o co kaman tutaj było akurat. No oczywiście perma była tutaj spoko jeszcze na... Tak asekuracyjnie, prawda?
Ale pewnie nie zdążymy nawet zbudować. Zresztą nie wiem, czy potrzeba. Bo tutaj i tak czy siak już się utrzymaliśmy i to, co potrzebowaliśmy do pokonania, pokonaliśmy. Więc po prostu wyjdźmy i chimpsy na czarny kolor są. Więc tutaj tylko i wyłącznie jeszcze half cash trzeba wykonać, czyli połowa kasy i będzie już czarna ramka. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, pamiętajcie o komentowaniu, jeśli macie taką ochotę, będzie mi bardzo miło z tego powodu. O łapkach, na serduszku będzie jeszcze bardziej cieplutko i zapraszam do osób do subskrypcji, zapraszam was na kolejne materiały. Na razie, hej hej, pa, na końcu standardowo filmiki od widzów. Hej hej.